Co zrobić teraz z aksamitką pod koniec sezonu? One na pewno będą kwitły jeszcze do pierwszych przymrozków. Mają niesamowite właściwości lecznicze. Posiadają barwniki azaksainę i luteinę, które świetnie działają na oczy. Najwięcej tego barwnika mają takie ciemniejsze, bardziej wybarwione, takie z bordem i czerwienią. Zioła powinniśmy zbierać w południe, w słoneczny, cieplutki dzień. I zerwane kwiatostany oddzielam od tej końcóweczki, ukręcam główkę i zostają mi same płateczki. I będę je suszyła w ciemnym, przewiewnym miejscu. W ogrodzie pełnią też bardzo ważną funkcję, przyciągają niechciane nicienie, po czym je likwidują, tym samym ochraniając nasze cenne rośliny, takie jak na przykład pomidorki. Dlatego między pomidorkami sadzę i bazylię, i aksamitki, ale później te całe wielkie krzaczki aksamitki nie idą na kompostownik, tylko rozdrabniam je. W moim przypadku jest to dodatkowa ściółka, która chroni zagon na zimę. Ciągłe ogławianie oczywiście powoduje, że roślina wytwarza kolejne pąki, kolejne i kolejne i dzięki temu będzie kwitła do samych przymrozków. Podzielcie się, co Wy robicie ze swoimi aksamitkami. Czy jeszcze macie inne pomysły? Obfitości plonów.